Na stadionie w Opolu reprezentacja Polski do lat 16 prowadzona przez trenera Rafała Lasockiego mierzyła się z rówieśnikami z Niemiec. Kilka dni wcześniej biało-czerwoni przegrali z tym samym rywalem, natomiast ten mecz zaczęli od szybkich ataków. W efekcie już w drugiej minucie wykonywali rzut rożny, gdzie w podbramkowym zamieszaniu najlepiej odnalazł się Dawid Szwiec.
Pierwsza akcja biało-czerwonych kończy się zdobyciem bramki, a
Błyskawicznie jest więc otwarcie wyniku na korzyść Polaków, a w analogiczny sposób rozpoczęła się druga część meczu. Raz jeszcze rzut rożny, krótko po wznowieniu gry. Tym razem piłka spada przed polem karnym pod nogi Dominika Sarapaty, kiks niemieckiego defensora i Damian Sokołowski, który robi z tego błędu użytek. Po 47 minutach prowadzimy więc w Opolu 2-0, a to już 60. minuta. Piłka w posiadaniu niemieckiego bramkarza, do którego doskakuje jednak Kacper Schulz. Pressing przynosi skutek, bo piłka trafia do Cypriana Popielca, a zawodnik Zagłębia Lubin ze stoickim spokojem mija jeszcze golkipera i pakuje futbolówkę do siatki.
60. minuta spotkania. Trzecią bramkę dla reprezentacji Polski.
Godzina gry przyniosła więc 3 gole dla reprezentacji Polski, ale na tym kadra rocznika 2007 nie chce poprzestawać. Niedługo potem z rzutu wolnego Damian Sokołowski i było naprawdę blisko gola na 4-0. W odpowiedzi wreszcie nasi rywale. Niezły strzał sprzed pola karnego, ale w tej sytuacji słupek był naszym sprzymierzeńcem. Niemcy w bardzo niekomfortowym położeniu. Chcieli w tym meczu poszukać jeszcze gola, który dałby im nadzieję. Składna dwójkowa akcja zakończona jednak dobrą interwencją Mateusza Jelenia. Ten sam niemiecki zawodnik, Alessandro Gaul Souza, 11 minut później dość szczęśliwie znalazł się w dobrej pozycji, natomiast i tu skuteczny nasz bramkarz. Dwie dobre okazje zmarnowane więc przez Niemców, a w 82 minucie jeszcze jeden cios wyprowadzony przez biało-czerwonych. Dawid Mazurek z precyzyjnym dośrodkowaniem z lewego skrzydła, no a Jakub Adkonis zakończył to doskonałym szczupakiem. Gol na 4-0 i jednocześnie ozdoba tego meczu, który biało-czerwoni wygrywają w naprawdę świetnym stylu.